Dzień dobry. Dzisiaj mamy 26 lutego 2023 roku. Jesteśmy na konferencji w Krakowie od fałszu i faszyzmu do prawdy i wolności. Oddaję głos pani Zofii tutaj ze STOP ZET. Tak, proszę o parę słów.
Dzień dobry Państwu. Zofia Filipiak, Stowarzyszenie STOP ZET. Jesteśmy na konferencji pod tytułem Od fałszu i faszyzmu do prawdy i wolności, którą organizuje pani Jadwiga Opata z Julianem Rosse. I bardzo nam przykro, że nie udało nam się, mi się nie udało tutaj powiedzieć parę słów na temat właśnie tej tematyki, czyli prawdy i wolności, ponieważ o wolności i zabieraniu nam tej wolności nawet już na poziomie neuronalnym mogłabym opowiadać tutaj godzinami, ale to no po prostu nie ma jeszcze, nie zmieściliśmy się, za późno się zgłosiliśmy, być może nie było miejsca, a może nie było po prostu też z innego powodu możliwości wystąpienia z naszym tematem jako stowarzyszenia. Ale mamy nadzieję, że inne stowarzyszenia, różni ludzie, aktywiści po prostu będą w końcu otwierać się bardziej na ten temat, który my poruszamy. Bo jest to temat numer jeden, z czego naprawdę 95%, jak widać, Polaków nie zdaje sobie chyba sprawy. I to jest największą tragedią, bo ograniczają im tą wolność, zabierają im tą wolność, a ludzie są po prostu nieświadomi tego. Mówią o jakichś banalnych rzeczach, naprawdę nie widzą ewidentnego zagrożenia, które już coraz bardziej się kurczy. Temat wolności to jest temat numer jeden, bo tak jak powiedziałam, jest to temat, który jest już nie tylko na poziomie tej inwigilacji, gdzie wprowadza się ustawę, teraz w Sejmie będzie 6 takie wysłuchanie publiczne jeszcze w tej sprawie, ale też zabiera się nam tą wolność już na poziomie neuronalnym i my to wiemy, że ludzie są podłączeni do komputerów, czyli do tej technologii RNM, czyli Remote Neural Monitoring, gdzie monitoruje się nasze neurony i wpływa się na nasze zachowania, na nasze emocje, nastroje, decyzje, myśli. I o tym nikt nie chce póki co jeszcze na razie mówić. Owszem, było parę kanałów jak NTV, teraz jeszcze dołączył do NTV Michel Ravel, ale to są naprawdę marginalne kanały, media, które nie boją się tego poruszać. A uważam, że no nie można się cały czas bać, bo wtedy to wpływa na życie nas wszystkich, tak? Na nasze przyszłe pokolenia, na dzieci, na wnuki. Jeżeli będą już te dzieci, które się rodzą, podłączać do RNM, czyli chipować i na poziomie neuronalnym inwigilować, no to po prostu kończy się świat normalnego człowieka. Na razie tyle, dziękuję bardzo.
Ja również dziękuję. Dodam jeszcze od siebie, to może pani mnie tutaj...
Dobrze.
Dodam, Teresa Garland, dodam od siebie, że w chwili obecnej, kiedy mamy tutaj używanie HAARP-u, który prawdopodobnie również ma wpływ na sytuację polityczną i geopolityczną, to są tematy, które muszą zostać podniesione, a szczególnie też jeżeli chodzi o ludzi, którzy mogą być atakowani tymi falami. Także mam nadzieję, że wzrośnie zainteresowanie, bo jeżeli tak by się nie stało, no to będzie naprawdę trudno. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.